Jeżeli byłeś na moim kanale, to na pewno wiesz, że opowiadam historię samochodów. I na pewno zauważyłeś, że świat motoryzacji zmienia się bardzo szybko. A ostatnie dziesięć lat to już jakiś hardcore. Te zmiany doprowadziły mnie do paru konkluzji. I jestem sam ciekaw, co myślisz na ten temat. Ale do rzeczy, nakreślmy trochę sytuację. Co do aut. Możemy stwierdzić fakt, że samochody stały się brzydsze, bardziej skomplikowane, a także droższe. W wielu aspektach są też mniej przyjemne w prowadzeniu. A co jeśli powiem Ci, że nowiutki samochód, który właśnie kupiłeś i który zabrałeś z salonu, jest de facto jednorazowy? I nie mówię tutaj, że można go zezłomować, przetopić na części albo wykorzystać ponownie, to nie o to chodzi. Mówię o tym, że główne komponenty samochodu, takie jak silnik czy skrzynia biegów, mogą być tak w tym praktycznie nowym aucie niemożliwe do serwisowania. Więc marzenie, że ten piękny samochód kiedyś przekażesz swojemu dziedzicowi, może nigdy się nie spełnić. Kolejna wymiana oleju w tym aucie może być jego ostatnią. Możesz mi nie wierzyć, więc zapraszam cię na małą wycieczkę do podziemnego świata przemysłu motoryzacyjnego. I zobaczymy coś, co może sprawić, że nigdy więcej nie wejdziesz do salonu samochodowego. Od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku niemieccy, a szczególnie japońscy producenci skupiali się na tworzeniu samochodów bardziej trwałych i niezawodnych. Kiedy myślisz o niezawodności, bo ja kiedy myślę o niezawodności, przychodzą mi na myśl takie firmy jak Toyota czy Honda, które słyną z aut niemal nie do zdarcia. Samochodów, których właściciele mogą praktycznie nic nie robić, pokonywać setki tysięcy kilometrów, a one i tak będą nadal działać. To prawda, ale dużą rolę w niezawodności odgrywa też możliwość serwisowania samochodu. W tamtym czasie firmy na przykład B M W wprowadziły nowe systemy monitorowania terminów przeglądów, które nie opierały się już tylko na przebiegu, ale także na bardziej zaawansowanych kryteriach. Toyota z kolei ustandaryzowała rozmiar śrub i nakrętek, aby mechanicy mogli uporządkować swoje narzędzia. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych praca przy samochodach przeszła drogę od rzemiosła do nauki dzięki swoim systemom diagnostycznym na pokładzie auta. Podstawą niezawodności było to, że jeżeli coś w samochodzie się zepsuje, da się to naprawić, przez co samochód może przetrwać przez długie lata i być przekazywany z pokolenia na pokolenie, jak precyzyjny zegarek mechaniczny. Jednak w latach dziewięćdziesiątych zaczęły pojawiać się pierwsze faktycznie jednorazowe elementy w samochodach. B M W zaczęło promować swoje skrzynie biegów jako dożywotnie i bezobsługowe, tak zwane Sealed for Life. W rzeczywistości ich żywotność wynosiła około sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, czyli tyle co okres gwarancji.
Takie skrzynie nie były faktycznie zaplombowane na stałe. Można było je naprawić, ale tylko w specjalnych warsztatach B M W, z użyciem specjalnych narzędzi. Podobnie było z nowymi skrzyniami C V T, które były zamknięte i reklamowane jako bezobsługowe. W praktyce często wymagały serwisu po okresie gwarancyjnym. Eksperci zalecali ich serwisowanie mimo wysokich kosztów wymiany płynów. Pomysł dożywotniej skrzyni, która odmawiała posłuszeństwa zaraz po gwarancji, to najlepszy przykład planowanego postarzania produktu. Oczywiście wszyscy wiemy, że to jakiś absurd, bo żaden olej, niezależnie od trwałości, nie wytrzyma całego życia auta. Dziś wiemy, że wiele takich skrzyń było nie tylko w latach dziewięćdziesiątych, ale również później w latach dwutysięcznych i dwa tysiące dziesiątym. Było po prostu tykającymi bombami, a właściciele błędnie myśleli, że nigdy nie będą wymagać serwisu. Było to ukrycie cięcia kosztów pod płaszczykiem wygody. Oczywiście dodatkowo widzieliśmy takie rzeczy jak dożywotnie akumulatory, czy te połączone dziwne światła, albo na przykład zintegrowane pompy paliwa. Te elementy były tak zrobione, aby je wymienić, a nie naprawić. Choć takie rozwiązania reklamowano jako wygodne, w praktyce oznaczały, że zamiast naprawy trzeba wymienić całe podzespoły. To był początek podejścia producentów, którzy zaczęli traktować samochody i ich kluczowe komponenty jako rzeczy jednorazowe. No dobra, komponenty komponentami, a co z silnikiem? Ma być sercem auta, czymś, co powinno dać się naprawić. Nawet jeśli reszta pojazdu się sypie, silnik powinien dać się uszczelnić, wymienić pierścienie i tak dalej, czyli po prostu naprawić. Na przestrzeni ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat nawet to zaczęło się zmieniać. Silnik N dwadzieścia B M W czy jeden przecinek sześć litrowy EcoBoost z Forda są sprzężone ze skrzyniami biegów zamkniętymi na stałe, niemożliwymi do serwisu. Jeśli uszkodzi się silnik lub skrzynia, wymienia się całe podzespoły, czyli praktycznie cały układ napędowy. Nowoczesne silniki nie mają korków spustowych oleju, mają wprasowane tuleje cylindrów, nieremontowalne systemy P C V, świece zapłonowe trudne do dostępu, a mechanicy muszą często demontować cały podzespół nośny, by cokolwiek naprawić. Filtry oleju są zamontowane pod kolektorem dolotowym. W niektórych silnikach nawet uszkodzenie uszczelki pod głowicą oznacza konieczność wymiany całego silnika. Naprawy wymagają naprawdę doświadczonych specjalistów w warsztatach, których często brakuje. Koszt szukania i naprawy jest często zbyt wysoki. Mogę opowiedzieć na swoim przykładzie. Ostatnio w moim Oplu Zafira poszła uszczelka pod głowicą. Mechanik powiedział za wymianę około trzech i pół tysiąca, jeżeli wszystko będzie ok.
Kupiłem nowy używany silnik za dwa tysiące dwieście. Wymiana silnika kosztowała dwa tysiące, ale mam pewność, że komponenty są świeższe i silnik jest na gwarancji. A jeżeli bym wymieniał uszczelkę i okazałoby się, że cały blok jest pęknięty, to koszta by pochłonęły totalnie wartość samochodu. I wracając do tematu, to właśnie dlatego producentom jest łatwiej wymienić cały napęd, niż go naprawiać. Dla osób chcących naprawiać auta samodzielnie lub w małych warsztatach, to przecież prawdziwy koszmar. Wymiana całego silnika z powodu drobnej awarii jest absurdalna. W tym momencie możemy stwierdzić, że pojawiły się nie tylko jednorazowe skrzynie biegów, ale całe układy napędowe. Samochód stał się rzeczą o krótkim czasie życia, który po zużyciu trafia na recykling. Zjawisko to związane jest ze zmianą podejścia właścicieli do aut. Coraz częściej samochody nie są kupowane na całe życie, ale użytkowane krótko, często w leasingu, więc w sumie po co producentom projektować auto, które będzie trwałe, jeśli i tak właściciel nie będzie miał go za długo. Taki model biznesowy jest jednak atrakcyjny, przewidywalny finansowo i korzystny dla firm. Niestety w takiej filozofii nie ma miejsca na samochody trwałe i łatwe w serwisie. Samochody zaczęły być projektowane jak klocki Lego, a wszystkie podzespoły takie jak silnik, elektronika i skrzynie integrowane w jedną całość. Taki zabieg ułatwia produkcję, a skoro samochód i tak ma być wyrzucony, to sensowne rozwiązanie.
A, jak skończysz licznikiem, to weź spraya i pryśnij tą rdzę. Klient kupuje oczami. A ja idę mu przegląd zrobić.
Niestety to powoduje, że naprawa staje się niezwykle trudna. I teraz często po lekkiej stłuczce bardziej się opłaca wziąć nowy samochód w leasing, niż naprawiać stary, po prostu się to nie opłaca. Dziś auta są lżejsze, szybsze i bardziej ekologiczne, dzięki integralnym rozwiązaniom. Ale są też niemal zamkniętymi skarbcami. Niewielu ludzi może w nich cokolwiek zrobić. Wraz z nadejściem dwudziestego pierwszego wieku producenci nie tylko zabezpieczają fizyczne elementy, ale także kod oprogramowania. Samochody stały się wielkimi komputerami, wszystko od napędu po kierownicę kontrolowane jest przez zamknięte jednostki E C U, dostępne wyłącznie tylko dla producentów. To sprawia, że tylko oni mogą serwisować auta, co jest kosztowne. Producenci blokują to w ten sposób, że E C U jest powiązane z numerem V I N pojazdu i nawet jeśli posiadasz wymienną część, nie uruchomisz jej bez odpowiedniego oprogramowania i automatycznie skazuje cię na naprawę tylko w A S O. Według mnie jest to szczyt koncepcji wyrzucania aut. A już nawet jak masz pieniądze i chcesz go naprawić, to tylko producent może to zrobić.
Co lepsze, firmy takie jak Tesla tworzą zintegrowane, zamknięte ekosystemy. De facto nie posiadasz samochodu, a jedynie go wynajmujesz. To smutne, bo wiele osób pokładało nadzieję w elektrycznych autach jako przełomie w niezawodności. Elektryki mają znacznie mniej ruchomych części, nie mają oleju ani pasków i łańcuchów, tak charakterystycznych dla silników spalinowych. Mają za to ogromne baterie i silniki elektryczne, które jednak również trudno naprawić i są bardzo drogie w serwisowaniu, co tylko pogłębia ideę samochodu jednorazowego. Dlatego właśnie elektryki są zazwyczaj oferowane w leasingu z większą opłatą niż inne auta. Naprawy elektryków bywają astronomicznie drogie, a elektronika jest silnie zintegrowana, więc mała kolizja może oznaczać całkowite szkody pojazdu. Oczywiście nadal wiele aut obecnych na rynku ma silniki i skrzynie możliwe do naprawy, ale za wysoką cenę. Mimo to, przez wzrost dostępności samochodów jednorazowych, ilość zezłomowanych aut rośnie w zastraszającym tempie. W U S A jest wyrzucanych rocznie od jedenastu do dwunastu milionów aut. To jakieś chore wyniki. I to wszystko mimo pozornej poprawy niezawodności. Wiele pojazdów, które powinno służyć dłużej, nie wychodzi poza dziesięcioletni okres eksploatacji, bo łatwo o awarie klasyfikujące do złomowania, a później ten złom płynie do Polski. Dużą przeszkodą są skomplikowane systemy elektroniczne, z którymi często nie radzą sobie nawet serwisy. Nowy samochód niby przetrwa dłużej niż stary, na przykład nowe F sto pięćdziesiąt wytrzyma więcej bez serwisu niż starsze wersje. Ale koszta naprawy tych aut są jakieś chore. Kiedyś farmerzy sami serwisowali swoje F sto pięćdziesiąt i auta mogły służyć całe życie. Dziś wolą kupować nowe co kilka lat. Choć wciąż są samochody, które się naprawia i używa, zmierzamy do momentu, gdy auta dziś produkowane nie będą możliwe do naprawy za czterdzieści pięćdziesiąt lat. No Tesli na opuszczonej drodze to ty byś nie naprawił, ale już Golfa trójkę, chwileczkę i by działał. Według mnie najlepszym okresem były lata dziewięćdziesiąte i wczesne lata dwutysięczne. Samochody z tej ery łączą nowoczesną niezawodność i serwisowalność przede wszystkim. Jeśli planujesz jednak dłużej użytkować samochód, to serwisuj starsze auto, nawet jeśli rachunek wydaje się wysoki. Szukaj dobrych mechaników i negoczy. Mam na myśli auta z lat około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwa, które mogą połączyć nowoczesną trwałość marek takich jak Honda czy Toyota z możliwością naprawy. Są to samochody, które da się naprawić i przekraczają wszelkie dystanse bez większych problemów. Sąsiad ma polówkę, którą użytkuje już jakieś piętnaście lat. Za każdym razem, gdy coś się popsuje, naprawia i ten samochód wygląda świetnie i jeździ. Widząc tę polówkę i nową Toyotę, mam wrażenie, że ta polówka jeszcze przeżyje tą Toyotę. Także jeśli szukasz auta na lata i fajnej frajdy z naprawy, to poszukaj aut z tamtego okresu. Ja Ci dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Szerokiej drogi, pozdro.